Pewnego bardzo mrocznego przestępcy, żeby nie powiedzieć psychopaty, który staje na drodze wypalonego zawodowo agenta F B I, jakim jest James Spader. Polecam Państwu ten bardzo mocno trzymający w napięciu thriller.
Męska rzecz. Obserwator. Dziś dwudziesta trzecia piętnaście.
Ten? No. Ten. Ej, zaraz.
Jest twój.
Co to?
Ty. To prawdziwa kasa, szczęściarzu.
Kilkadziesiąt tysięcy puszek ma w sobie kasę, nie piwo. Szukaj i dziel się. To sprawa honoru.
Przypominam, że w hipermarketach Carrefour trwa magia kodów.
Carrefour Magia zdrapka kody dla klientów cud nagrody.
Zamów zdjęcia przez internet i weź udział w magii kodów. pięćdziesiąt zdjęć, tylko dziesięć złotych.
Carrefour. I łatwiej żyć.
Według badań nawet dzieci, które codziennie jedzą nabiał, mogą mieć niedobory wapnia. Na szczęście mamy
Danonki!
Z tych samych badań wynika, że jeden kubeczek danonków dodany do codziennych posiłków pozwala całkowicie eliminować niedobory wapnia w diecie.
Danonki! Mnóstwo pyszności dla mocnych kości!
Podejmujemy reformy, budujemy nowe instytucje, a likwidujemy stare, złe. Podejmujemy wysiłki zmierzające do tego, by w Polsce zaczęły być budowane mieszkania, drogi, autostrady, po to, by wzmacniać naszą wspólnotę, by wzmacniać Polskę. I to nie jest przeciw komukolwiek, przeciwko jakiemukolwiek uczciwemu Polakowi.
Tak, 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 wiem, do każdego proszku płyn gratis, do każdego serka talerzyk, do piżamki bambosze, a do zegarka latarka. O, a do mojego ulubionego szamponu pelerynka do farbowania włosów. Różowa, niezwykle praktyczna. Może tak wreszcie sam mógłbym wybrać, co chcę dostać w prezencie.
Płać kartą Maxima Plus, a sam wybierzesz, co dostaniesz gratis. Karta za darmo i pięćdziesiąt złotych w prezencie. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Gdy za oknem szaro, twoja skóra tęskni za latem. Garnier stworzył skórę muśniętą słońcem, nawilżające mleczko z rumiankiem, które tworzy delikatną i naturalną opaleniznę dzień po dniu. Nawilża skórę i nadaje jej słoneczny kolor każdego dnia coraz bardziej. Muśnięcie słońca w nawilżającym mleczku. Teraz lato trwa cały rok. Garnier. Wypróbuj również nawilżający krem do twarzy. Garnier skóra muśnięta słońcem.
Tatra z charakterem.
Ty patrz, ale towar.
Teraz w Castoramie parkiet lamelowy Dąb. trzydzieści dwa złote dziewięćdziesiąt osiem groszy za metr kwadratowy. Castorama, nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Stop wszyscy, hopa, sto pięć, lewy nie ciąć, sto cztery, pięć do prawy. Gdzie teraz? Prawo czy lewo? Nie wiem.
Panie kierowco, w lewo! Jedź w lewo!
Pani Jadzia wie najlepiej. To pani Jadzia wybiera owoce do Caprio. Trafne decyzje to jej specjalność. Tylko najlepiej dobrane owoce trafiają do Caprio. Zapytajcie Jadzi. Jadzia wam doradzi.
Halls ma teraz nowe opakowanie. Uwolnij swoje gardło.
Pomyśleliśmy sobie, a gdybyś tak miała kontrolę nad czasem, to ty decydujesz, jak długo trwa pranie, a nie pralka. Pralka Electrolux Time Manager.
Mistrzyni świata w gimnastyce.
Mistrzyni świata w podnoszeniu. Mistrzyni świata w wieloboju. Każda kobieta jest mistrzynią i potrzebuje wzmocnienia. A mistrzostwo w dbaniu o zdrowie to multiwitamina z minerałami. Koktajl witamin i minerałów, który dodaje sił na cały dzień. Pyszna jak świeże owoce. Tymbark Multiwitamina. Wzmacnia.
Kochani, co zjecie na śniadanie?
Ja chcę parówkę.
Nowość. Parówki jedynki. Pierwsze takie praktyczne opakowanie. Dzięki niemu parówki na długo zachowują świeżość i wyśmienity smak.
Mmm, ale pyszna parówka.
Masz rację. Jedynki zrobione są z najwyższej jakości mięsa. Sam tego pilnuję.
Parówki jedynki. Z najwyższej jakości mięsa.
Zanurz się w niezwykłym świecie Orange. Już od roku ponad jedenaście milionów osób jest z nami. W prezencie zatrzymujemy dla Was czas, by to, co przyjemne, trwało dłużej. Dziękujemy, że uwierzyliście w nasze możliwości. Dziękujemy, że nam zaufaliście. Dziękujemy, że jesteście z nami. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Zatrzymaj muzykę dla siebie. Muzyczny telefon Walkman i oferta Zatrzymaj czas w Orange. Rozmawiasz godzinę, płacisz tylko za dwie minuty. A do tego Sony Ericsson W trzysta i od złotówki. Zapraszamy do punktów sprzedaży i na stronę W W W.
Do każdego serka talerzyk, do piżamki bambosze, a do zegarka latarka. Może tak wreszcie sam mógłbym wybrać, co chcę dostać w prezencie.
Płać kartą Maxima Plus, a sam wybierzesz, co dostaniesz gratis. Karta za darmo i pięćdziesiąt złotych w prezencie. Lukas Bank.
Bądź szybki. Bądź spontaniczny. Bądź twórczy. H P Photosmart. To proste.
Tylko w T V P Kultura. Już w sobotę w cyklu Więcej niż fikcja – Polowanie. Szokujący dokument o okrutnej tradycji łowieckiej w Wielkiej Brytanii. A na zakończenie weekendu Grażyna Szapołowska i Olaf Lubaszenko w krótkim filmie o miłości Krzysztofa Kieślowskiego. Nagrodzona satelitarnym Oscarem T V P Kultura zaprasza.
Znowu jesteś na heroinie? Idę I nikt mnie nie zatrzyma.
Czy można powstrzymać przeznaczenie? Dlaczego właśnie oni muszą się zmierzyć z tajemnicą wyspy?
Dokąd ty zmierzasz? Wyspa wystawia nas na próbę. Jakie mamy prawo dyktować innym, co mają robić?
Zagubieni dwa w czwartek o dwudziestej dwadzieścia i dwudziestej pierwszej dziesięć.
Na film zaprasza producent Tik Taka.
Ergo Hestia przedstawia. Stworzenia wszystkich gatunków narażone są na liczne niebezpieczeństwa. Złaknione wrażeń damulki zawsze znajdą sposób, by dopiąć swego. Niebezpieczne bywają sporty ekstremalne i zażarte sprzeczki. Może to spotkać i dominującą samicę, i wycofanego samca. Jednak stworzenia wychodzą cało z opresji, instynktownie wybierając ubezpieczenie. Hestia. Ubezpieczenia wszystkich gatunków. Na wszelki wypadek.
Czy wiesz, że twój organizm wymienia całą wodę w ciągu sześciu tygodni? Dlatego pij codziennie wodę najwyższej jakości. Żywiec Zdrój to krystalicznie czysta, naturalna woda źródlana, która wypełni twoje ciało górską siłą. Żywiec.